Pana opinię na temat mecenasa Jacka Bartosiaka.
Jak kogo?
Mecenasa Jacka Bartosiaka w odniesieniu właśnie do koncepcji geopolitycznych, które też właśnie promuje na swoim kanale.
Jezu kochany, ja nie znam tych jego koncepcji geopolitycznych. Wiem, że on takie rozmaite koncepcje geopolityczne snuje, ale raz tylko go spotkałem. Wydały mi się one ciekawe, ale takie no, doktrynerskie trochę. Wie pan, ja do geopolityki mam ograniczone zaufanie. Dlatego, że jak jeszcze byłem naczelnym redaktorem Najwyższego Czasu, to tam miałem, był taki zespół kolegów, którzy się bardzo geopolityką ekscytowali. No i mnie też tam bez przerwy molestowali, żebym ja tu geopolitycznie rozmyślał. I na przykład przekonywali mnie, że Polska powinna bardzo ściśle współpracować z Rosją ze względu na to, że istnieje taki rów kontynentalny, lej kontynentalny. I że to on właściwie determinuje sytuację Polski. Prawie mnie przekonali. Myślę sobie, no jak lej kontynentalny jest, no to, to nie ma rady, no trzeba. Ale potem okazało się, że Polska przystąpiła do Unii Europejskiej na skutek Anschlussu. I ci sami koledzy, nagle się okazało, że nie z Rosją, tylko z Niemcami mamy współpracować. A lej kontynentalny cały czas jest w tym samym miejscu. Więc nabrałem, wie pan, takiej wątpliwości, czy ta geopolityka to jest tylko, to jest taki suchy brandzel, jak to mówią. No.
Ja chciałbym się odnieść jeszcze, do, znaczy chciałbym, żeby Pan się odniósł do osoby ministra Waszczykowskiego w kontekście tego, co Pan dzisiaj mówił na prelekcji.
Proszę pana, no pan Waszczykowski nie jest, że tak powiem, bohaterem mojego romansu. Uważam, że to trochę niedobrze. Wolałbym, żeby na stanowisku ministra spraw zagranicznych był ktoś, że tak powiem, sprawniejszy od niego. No najdelikatniej mówiąc. Ale wiem też, że to nie jest wyłączna jego wina. Bo to, co on tam, jakieś cechy osobowości i tak dalej, to, to swoją drogą. Ale kiedy ministrem spraw zagranicznych został Radek Sikorski, no to pojawiło się w salonie warszawskim zaniepokojenie. Gazeta Wyborcza uznała za celowe wyjaśnienie uspokajające, że bez względu na to, kto jest ministrem spraw zagranicznych, to ministerstwem kieruje zespół skompletowany według kryteriów rasowych, to już Gazeta Wyborcza nie napisała, ale to my sami wiemy, przez profesora Bronisława Geremka.
W rezultacie są możliwe takie sytuacje, że na przykład były ambasador Rzeczypospolitej w Waszyngtonie, pan Ryszard Schnepf, publikuje w Ameryce paszkwile ordynarne na Polskę i jest urzędnikiem Ministerstwa Spraw Zagranicznych. No, w żadnym normalnym kraju taka sytuacja nie byłaby możliwa, już dawno byłby w lochu siedział głębokim, prawda, i tam jęczał i szlochał daremnie. Otóż no to pokazuje, obawiam się, że w przypadku niektórych urzędników wysokich Ministerstwa Spraw Zagranicznych ich władza nie wychodzi poza drzwi gabinetów. Już korytarze są eksterytorialne.
Kto według Pana, czy w ogóle jest taka osoba w polskiej polityce, którą mógłby Pan uznać za męża stanu?
Nie. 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 No smutna to, wie pani, bo mężowie stanu nie rodzą się na kamieniu. Ja w ogóle... Proszę pani, no...
Ma, nie ma jednego polityka, którego...
Nie, no nie wiem, może jakiś jest, tylko my o nim nic nie wiemy, bo no bardzo trudno jest, w ogóle ja muszę się przyznać, że ja nie bardzo wierzę w autentyczność demokracji politycznej, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, bo państwem musi ktoś rządzić. Do rządzenia państwem są potrzebne dwie rzeczy, siła i wiedza. I jedny, jednym i drugim dysponują, dysponuje wojsko, dysponują tajne służby. I tak naprawdę to one rządzą państwami. Jest bardzo ciekawa taka książka, Wywiad Rzeka, z hrabią Aleksandrem de Marenches, byłym szefem wywiadu francuskiego, rozmawia pani Christine Ockrent. No i tam wypytuje go o rozmaite rzeczy, między innymi w pewnym momencie go pyta, proszę pana, z jakich środowisk, ona jest przetłumaczona na język polski pod tytułem Sekrety szpiegów i książąt. Z jakich środowisk rekrutują się konfidenci pańskiego wywiadu? A on taki oburzony mówi, proszę pani, jacy konfidenci? U nas żadnych konfidentów nie ma, konfidenci są w policji, a u nas są honorable correspondant. No więc ona mówi, no przepraszam, nie chciałem pana urazić, ale to w takim razie z jakich środowisk się rekrutują ci pańscy honorable correspondant? A on już taki udobruchany powiada, ach, to z najróżniejszych, może to być kierowca taksówki, może to być duchowny, a nawet minister stanu.
Minister stanu Republiki Francuskiej może być honorable correspondant wywiadu i ten mówi o tym jako o rzeczy zwyczajnej, więc ja zaraz sobie zadałem pytanie, w jaki sposób się dokonuje werbunek takiego dygnitarza. Czy na przykład do Pałacu Elizejskiego, gdzie urzędują ministrowie stanu, wchodzi werbownik z wywiadu, bez pukania wchodzi do gabinetu <laughs> takiego dygnitarza, bez zaproszenia siada na fotelu, nogę na nogę zakłada i powiada: ekscelencjo, tu papierek macie do podpisania, że zachowacie w tajemnicy i tak dalej, a tamten dotknięty do żywego zrywa się na równe nogi, powiada, co? Bierze fotel zabytkowy Ludwika piętnastego, roztrzaskuje temu werbownikowi na głowie, karetka go na sygnale do szpitala. Nigdy nie słyszałem, żeby coś takiego miało miejsce w Pałacu Elizejskim. Nigdy. No to chyba tak się to nie odbywa. No ale jak nie tak, to jak? Otóż <clears throat> wyobrażam sobie, że do jakiegoś ambitnego młodego człowieka przychodzi pan albo panowie dwaj i powiadają tak: proszę pana, my tu tak obserwujemy pana od pewnego czasu, jesteśmy przekonani, na podstawie bardzo ciekawe rzeczy mówi, jesteśmy przekonani, że w przyszłości będzie pan mógł oddać nieocenione usługi Republice. Ale pan rozumie. Więc jak on rozumie, to zaraz zaczynają do niego spływać jakieś pieniądze, nieduże takie, ale takie, które mu umożliwiają jakieś prowadzenie kampanii politycznych. Media zaczynają się nim interesować, robią z nim wywiady i on nagle staje się osobą publiczną, zostaje radnym miejskim, później merem, później deputowanym do Zgromadzenia Narodowego, potem senatorem, potem ministrem stanu, nie przestając być honorable correspondent, potem nawet prezydentem republiki. A co to komu szkodzi, prawda, jak, że prezydent jest przewidywalny. To jest taki model dyskretny, elegancki, zachodnioeuropejski, a drugi model no to turecki. Jak Kemal Ataturk modernizował Turcję w latach dwudziestych dwudziestego wieku, po pierwszej wojnie światowej, no to już panowało takie gusło, że musi być demokracja. I Kemal Ataturk, no jak już nie możecie wytrzymać bez demokracji, to proszę bardzo, zakładajcie se partię, tu kotłujcie się tam, wybierajcie i tak dalej, ale ostatnie słowo należy do armii. Jak wygrywa nie ten gang polityczny, który armia sobie upodobała, to mówi, no nie, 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 tu nieprawidłowości były, tu mówimy, musimy to powtórzyć i tak dalej. I powtarzają do tego momentu, aż wygra ten, co miał wygrać. To jest trochę takie chamskie i takie ostentacyjne. Więc ten model europejski to taki jest trochę no, dyskretniejszy. I problem polega nie na tym, żeby bezpieczniacy, ci stare kiejkuty nie rządziły. Bo jeśli by rządziły dobrze, no to niech im Pan Bóg da zdrowie. Problem polega na tym, że w państwach poważnych tajne służby służą swojemu państwu. Wiedzą, że innego nie mają. I to od, od, z pokolenia na pokolenie taki etos się wytwarza, że nie tylko wiedzą, że innego państwa nie będą mieli, miały, ale że jeżeli to państwo będzie silniejsze, to i ich możliwości będą większe. Oni nie tylko w tym państwie będą mogli stwarzać fakty dokonane, ale i w innych państwach. To się tak, to się nazywa mocarstwowością. I, i to jest okej. Natomiast y, problem z naszymi starymi kiejkutami polega na tym, że one od czterdziestego czwartego roku wysługują się obcym państwom, a nie naszemu. I to musimy coś z tym zrobić, bo to jest nasz problem. Albo ich pozabijać, albo ich przekonać, żeby służyły Polsce. No, innego wyjścia nie widzę. Innego wyjścia nie widzę.
Skoro uważa pan, że nie ma takich osób w naszym
Proszę pani, no nie wiem, to czasami, wie pani, czasami jest taka charyzma się pojawia nieoczekiwanie. Człowiek z jakichś nizin społecznych, o którym wcześniej nikt nie słyszał, nagle, wie pani, mówi na moją komendę i wszyscy zaczynają, i wszyscy mu się podporządkowują. No to, to się nazywa charyzma. Mówię, to, tak, to, jest, to są wypadki rzadko spotykane, ale się zdarzają. No wielokrotnie się zdarzały i w naszej... Proszę.
Kiedy ostatni raz taki przypadek się zdarzył i nazwisko powiedzmy?
No wie pan, za takiego charyzmatyka to chodził Józef Piłsudski, ale to on tam trochę się, trochę się nad nim też i tam napracowano, żeby on na takiego charyzmatyka uchodził. Ale on, nawet jeżeli nie był charyzmatykiem tak do końca, to w każdym razie umiał tę rolę ładnie zagrać. Umiał tę rolę ładnie zagrać, a niektórzy nawet nie umieją ładnie takiej roli zagrać. No, trzeba, trzeba czekać. No, no, na przykład na Węgrzech moim zdaniem pojawił się ktoś taki w postaci Orbana, Wiktora Orbana.
Bo on miał łatwiej z tamtejszymi starymi kiejkutami.
To miał łatwiej, ale to nawet nie dlatego, że on taki mądry, tylko sytuacja, tak, bo Węgry były takim samym państwem jak i Polska pod tym względem.
To sytuacja taka była, że
Stare kiejkuty scenę polityczną aranżowały jak chciały. No ale Orban się pojawił. Dlaczego? I wie, mało tego, że się pojawił, nie ma politycznej wojny na Węgrzech takiej jak u nas. Przecież nie ma. Orban tam sobie radzi, robi co chce.
Moim zdaniem dlatego, nie dlatego, że węgierska bezpieka się nawróciła, bo to nie ma takiej możliwości. Jak to zauważył cesarz Wespazjan, wilk zmienia skórę, ale nie obyczaje. <laughs> Więc to nie. Natomiast Francja, Niemcy i Rosja, które przejęły całkowitą kontrolę nad węgierską gospodarką do tego stopnia, że na przykład Węgrzy wodę z Dunaju musieli kupować w państwowej spółce francuskiej. Wodę z Dunaju. No to tam ci cwaniacy z tych krajów wyślizgali węgierskich bezpieczniaków ze wszystkiego. I ci jak zobaczyli, że zostali wyślizgani ze wszystkiego, to jednym susem przeskoczyli na stronę umęczonego węgierskiego narodu, który też został wyślizgany ze wszystkiego. Licząc na to, że ten naród odwojuje coś i dla nich, ale to trzeba mu pozwolić wojować. I Orban wykorzystuje tę możliwość, żeby przeforsować program polityczny, który jest ciekawy, bo Orban powiada tak: musimy wydobyć Węgry z pułapki zadłużenia. No to prawda, no państwo, które siedzi u kogoś w kieszeni, to może groźnie kiwać palcem w bucie, a tak naprawdę nic. To jednak wymaga przykręcenia śruby finansowej, nie tylko zagranicznym korporacjom, ale i Węgrom. I Orban przykręca śrubę. Jak za mocno przykręca, to ci Węgrzy mówią, ty Orban uważaj, to on im trochę odkręca, ale zasadniczo śruba jest przykręcona. I ciekawa rzecz, mimo że przykręca śrubę, to naród węgierski go popiera, bo on dwukrotnie wygrał wybory z większością konstytucyjną, czego u nas nikomu się nie udało dokazać takiej sztuki. On raz za razem, to już nie jest przypadek. To znaczy, że ma poparcie narodu. Dlaczego? Z jakiego powodu? Co Węgrzy się masochistami stali? Nie ma nic podobnego. Otóż zagadka tkwi moim zdaniem w jednym ze sformułowań preambuły do nowej konstytucji węgierskiej. Otóż tam jest mowa o koronie świętego Stefana. W Polsce to nic nie znaczy, to większość ludzi nie wie, o co chodzi, ale na Węgrzech to wszyscy to rozumieją. Otóż korona świętego Stefana to jest inna nazwa terytorium węgierskiego sprzed traktatu w Trianon. Traktat w Trianon był narzucony Węgrom czwartego czerwca tysiąc dziewięćset dwudziestego roku jako kara za uczestnictwo Węgier w pierwszej wojnie światowej po niewłaściwej stronie.
Traktat w Trianon był dla Węgier traktatem rozbiorowym. Węgry utraciły dwie trzecie terytorium. Właśnie tę koronę świętego Stefana. I program Orbana jest bardzo czytelny. No, musimy wydobyć państwo z pułapki zadłużenia, muszę wam przykręcić śrubę, ale to nie ze złośliwości, nie ze nie z chciwości to robię, tylko dlatego, że w perspektywie mamy takie cele do zrealizowania i państwo musi mieć sprawne. No i Węgrzy to rozumieją.
Tylko, że, przepraszam, tylko, że po prostu tam nastąpiła taka sytuacja, że się rząd socjalistyczny skompromitował, zresztą premier się przyznał do tego i stworzyła się, że tak powiem, luka. W Polsce nie ma na to przyzwolenia tutaj.
No to proszę.
Jest taka sytuacja, że Tusk, który był tyle lat premierem, niszczył wszystkich, którym mu się udało, prawda, którzy próbowali wyskoczyć ponad niego. Kaczyński jest autorytetem wśród i daleko, daleko po nim nie ma nic, więc tutaj nie ma możliwości, żeby, tak jak tutaj pani się spytała o, o kogoś, kto mógłby...
Ale ja i pana prezesa Kaczyńskiego nie uważam za charyzmatyka. Ja uważam, że on jest wirtuozem intrygi. Niestety takim, który prawie zawsze potyka się o własne nogi. Właśnie się potknął. No to wie pan, no to już no właśnie się potknął. Bo obawiam się, że pan prezydent Duda wkroczył na drogę przetartą przez pana Kazimierza Marcinkiewicza. Pan Kazimierz Marcinkiewicz już został ukarany przez Pana Boga, skarany towarzystwem Izabel. Ona już go nie opuści do śmierci. To jest gorsze od śmierci nawet, ale to takiego nadmiaru szczęścia chyba się nie spodziewał. No ale trudno. Pan Bóg nierychliwy, ale sprawiedliwy.
Marcinkiewicz to był zwykłym nauczycielem fizyki, a tu jednak doktor prawa, który mimo wszystko ma większy, większy...
Proszę pana, proszę pana, ja coś panu, coś panu powiem. No nie chcę, ja nie znam osobiście pana prezydenta Dudy, ale jeżeli on myśli, że prezes Kaczyński akurat jego wystawił na prezydenta ze względu na jego zalety osobiste, czy ten jego doktorat, to jest, to musiałbym powiedzieć, że jest bardzo mało spostrzegawczy. Bo po co prezes Kaczyński go wystawił? Po to, żeby w podskokach spełniał wszystkie jego polecenia.
Szanowny Panie Stanisławie, nurtują mnie dwa pytania. Śledząc Pańskie wystąpienia, oczywiście na, zamieszczone na YouTubie, często spotykam się właśnie z dwoma określeniami, przez Pana bardzo często używanymi. Pytanie pierwsze jest takie, czy słowo filut przypadkiem nie pochodzi od filozofa?
No chyba nie.
Oraz, oraz bardzo bym pana prosił o przekazanie nam genezy słowa kukuniek.
A bardzo chętnie. Zacznę może od Kukuńka. To nic się za tym nie kryje. Nic się za tym specjalnego nie kryje. Takim określeniem obdarzyła pana prezydenta Wałęsę taka znajoma pani ze sfer dyplomatycznych. Mnie się to określenie bardzo spodobało, bo ono oddaje charakter tej osoby. Takie jest trochę pieszczotliwe, ale z drugiej <laughs> strony no, lekceważące, więc zawiera w sobie dwie, aż dwa elementy ocenne. I to do pana Lecha Wałęsy pasuje. Natomiast co do filozofa, no chyba nie, chyba nie. Filut w języku polskim to jest określenie takiej osoby, tak, niezbyt poważnej, chociaż to, wie pan, to nie można takiej ścisłej, ścisłego rozgraniczenia między filutami i filozofami. Nie ma takiej bardzo wyraźnej linii granicznej, dlatego że filozofowie są coraz głupsi dzisiaj. I na przykład, nie, nie tylko, i na przykład bardzo wielu filozofów zupełnie serio, na trzeźwo y, mówi swoim studentom, że prawda nie istnieje. Więc jeżeli tak, to przynajmniej to zdanie musi być prawdziwe. Przynajmniej to zdanie musi być prawdziwe. A jeżeli to zdanie jest prawdziwe, to znaczy, że jakaś prawda jednak istnieje, że prawdy nie ma. O to nie, nie możemy, to nas poucza, że nie możemy zbyt wiele wymagać od filozofów w dzisiejszych czasach. Proszę bardzo.
Już nawet nie tyle pytanie, ile stwierdzenie odnośnie tego, co Pan mówił, odnośnie tej tak zwanej puszki Pandory. Okazuje się, że puszka Pandory została już otworzona w momencie tak zwanego Brexitu, ze względu na to, że ujawniły się wszystkie siły w Europie, które miałyby dokonać tak zwanego exitu. French exit, Austria, Dania i jeszcze inne kraje. Pan tutaj zakłada mi cały czas, w każdym razie w trakcie swojej relacji, że Unia Europejska będzie trwała nie wiadomo ile. Przynajmniej tak można tak było z pana wypowiedzi wnioskować. Natomiast teraz widać przecież, że to jest kolos na glinianych nogach, który lada moment się może zawalić. A jak wiadomo, w momencie, kiedy Unia przestanie istnieć, wszystkiego rodzaju, ym, można powiedzieć, ym, różnego ym, Między poszczególnymi państwami wszystkie sprawy, które dotychczas były uciszane przez Unię Europejską, nagle wyjdą na jaw. Na przykład, tak jak pan powiedział, Niemcy mogą sobie do, do Polski, tam Baskowie będą się walczyć z Francuzami, czy, czy jeszcze inne tam kraje, Jugosławia na, na nowo była. W każdym razie te wszystkie sprawy mogą wyjść na jaw. I tutaj jest ukłon w kierunku pana posła Rajcy. Ze względu na to, że już kilka lat temu były z jego, z jego ugrupowania były wnioskowanie o intronizację Chrystusa Króla. I teraz jest, to ma nastąpić dziewiętnastego listopada. Czy pan, pan, pan redaktor zna kwestię Rozalii Celakówny, jej obietnicy dla Polski? Jak to się ma? Zwłaszcza że jej opisy, jej wizje Europy obecnej się idealnie pokrywają. To, co teraz jest i to, co będzie. Rozpad Unii Europejskiej i wszystkie te późniejsze ewentualnie wojenki, a nawet wielka wojna na, na, tery, na terytorium Europy. Dziękuję.
Proszę pana, może tak, ja nie zakładam, że Unia Europejska będzie trwała nie wiadomo ile. Między innymi dlatego, że doświadczenie historyczne poucza nas, że imperia upadają. Czasami długo trwają, czasami krócej, ale upadają. Każde upadło. I Unia Europejska, która jest zresztą imperium specyficznym, też nie będzie trwała wiecznie. Tylko jeszcze raz przypomnę opinię, którą tutaj już przytoczyłem, opinię Margaret Thatcher, że Unia Europejska to jest narzędzie niemieckiej hegemonii w Europie. I kiedy, jeszcze raz powtórzę drugą rzecz, że kiedy rozpada się jakaś większa całość, to pierwsze pytanie, jakie się pojawia, jakie granice będą miały części, które się z tej całości wyłonią, albo przynajmniej jaką sytuację wyjściową będą miały części, które się z tej sytuacji, z tej całości wyłonią. I jest ze stuprocentową pewnością można powiedzieć, że w takim momencie państwa poważne będą wszystkimi dostępnymi sobie środkami poprawiały swoją sytuację wyjściową kosztem państw pozostałych. Polska niestety należy do państw pozostałych. W związku z tym jeszcze raz powtórzę to, co mówiłem, na, odpowiadając na pytanie pana, że musimy, zanim podejmiemy jakieś decyzje, musimy mieć wyraźną i możliwą do zrealizowania alternatywę.
I żeby kropkę nad i postawić, to nie jesteśmy w próżni politycznej, tylko jest na razie, na razie jest tak, że istnieje NATO. I Polska mogłaby spróbować wy, wyciągnąć korzyści z faktu uczestnictwa w NATO, jeśli by się udało przekonać Stany Zjednoczone do poparcia, czy nawet więcej, zostania takim kimś w rodzaju protektora, takiego pomysłu powrotu do heksagonale, tylko uzupełnionego i poprawionego, z silnym protektorem. To inaczej się nazywa, to się inaczej nazywa Międzymorze, tyle tylko, że bez takich tam jakichś eksperymentów wschodnich, tylko państw, porozumienie państw środkowoeuropejskich, które mogłoby przy odpowiednim wzmocnieniu militarnym stanowić dosyć taką zaporę na, przed różnymi niespodziankami ze strony wschodniej i przeciwwagę dla strategicznego partnerstwa niemiecko-rosyjskiego. To mogłaby być alternatywa, to, ten powrót do heksagonale, uzupełnionego i poprawionego ze Stanami Zjednoczonymi na czele. Jeżeli nie, jeżeli nie, no to nie mamy alternatywy. Nie mamy alternatywy i mamy w dodatku państwo rozbrojone. Więc w takiej sytuacji to warto pamiętać o powiedzeniu amerykańskiego prezydenta Theodora Roosevelta, nie Franklina Delano, tylko Theodora, jego poprzednika, który mówił tak, że w polityce międzynarodowej zwłaszcza trzeba trzymać za plecami tęgi kij, ale przemawiać jak najbardziej pokojowo. Obawiam się, że my postępujemy odwrotnie. Przemawiamy, że tak powiem, buńczucznie, nie mając żadnego kija. I najgorsze jest nawet nie to, tylko to, że każdy to widzi.